Czym jest slider? Slider to inaczej mówiąc krótka jazda kamerowa. Pozwala na wykonanie płynnych ujęć nawet z dużej odległości. Na rynku można zakupić slidery różnej długości. My polecamy nie dłuższe niż metr, gdyż są łatwiejsze w transporcie, a z pewnością wystarczą do realizacji Waszych ujęć. Jak pracujemy ze sliderem? Slider ustawiamy na równej powierzchni. Mocujemy do kamery szybko złączkę, a następnie kamerę do slidera. Sprawdzamy, czy praca slidera jest płynna. Aby zrealizować ładne, płynne ujęcie ze slidera, potrzebne jest wiele godzin praktyki.